Siemano ludziska, z tej strony Maras i witam was w materiale testowym z gry Slender. Kumpel mi ją podrzucił, tym razem nie jest to łażenie po mm, lesie, tylko po jakimś dworze. I mamy znaleźć dwanaście znajdziek. E, są to obrazy, patelnie, takie duperele różne. Jak się gra ułoży, nawet nie wiem. Zobaczymy. Ja wiem, czego się można spodziewać po Slenderze, bo widziałem materiał, materiał na kanale Roya i Bunga. Także wiem, czego można się spodziewać. Okej. Okay. Co tu możemy znaleźć na tym poziomie? Na pewno na dzień dobry znajdziemy sobie obraz. Takie właśnie rzeczy musimy szukać. No i od tego momentu zaczyna się cała zabawa. By nas gonił Slender. Ja wiem, że niego się patrzeć nie można. I nieraz przyprawi mnie o zawał. Okej, tu nic nie ma. Także napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie. O! Kolejna znajdźka. Okej, naprawdę dosyć ciemno tutaj jest. Za bardzo tego nie ogarniam. Okej, mamy trzecią z dwunastu rzeczy. Naprawdę bardzo wkurzające te dźwięki. O! Cześć kolego. Już mamy Slendera, czyli to za fajnie nie będzie. Okej, mamy telefon. Okej, wiem, że tu było można znaleźć jeszcze jedno. Jedną albo dwie rzeczy. O, super pączek.
O lol! Dobra, nie spodziewałem się, że zajdziemy tak blisko od tyłu. Okej, dobra, powtórzymy sobie całą zabawę. Ja mogę spokojnie sobie nagrać tym aparacikiem dwadzieścia dziewięć minut. Nie wiem, muszę zakupić lepszą kartę do tego aparatu. No i zobaczymy, jak będzie cała zabawa wyglądać. Jeśli wam się to bardzo podoba, to napiszcie mi w komentarzu. Ja z miłą chęcią będę robił z tego materiały, tylko po prostu muszę mieć więcej na to czasu. Na takie synchronizacje i mm, ewentualny montaż. Okej, no come on, mogłem się troszeczkę szybciej urywać. No, come on, come on. Dobra, wiecie co, na początek sobie chyba ze spokojem oblecimy cały dwór. Dobra, dobra, znamy to. A, taki knyw. Z tą spacją, bo nawet nie wiedziałem. Dobra, tu jest ten obraz. Wiem, że gdzieś był taki bajer, że który można go podnieść. Ja chyba go stąd podniosłem. Jak wcześniej grałem. Okej, tu jest... Dobra, wywalimy tą sobie flarę, czy co to tam jest. Okej, i zaczynamy całą zabawę. Mam nadzieję, że teraz Slender nie przyprawi mnie o zawał. Okej, tam jest zejście na dół, ja na razie tam nie idę. Dobra. Że ja nie mogę podnieść tego chamskiego pączka. Nie wiem dlaczego. Okej, idziemy teraz po ten telefon. Slender na pewno będzie po prawej stronie, jeszcze tak w standardzie. Jesteś, kolego? Jesteś, dobra.
Dobra. Mamy tego pączka. I teraz nie wiem, czy możemy udać się na górę. O lol! Kurwa, nie. Naprawdę potrafi przyprawić o zawał. Dobra, ja muszę jakoś to sprytnie obejść, żeby się na niego nie nadziać. No i wiem, że to jest ludziska ostatnia moja próba nagrania tego materiału. O fuck, idź stamtąd, chcę iść do góry. O nie. Nie strasz mnie, proszę cię. Okej, mamy klucz. A wiesz, ten klucz prowadzi do góry. Oczywiście ostatnio chciałem nagrać ten materiał trochę prędzej. O, Slender się wynurzył. Tylko że zapomniałem włączyć frapsa. Materiał z aparatu się nagrał, aha. Z tego, z frapsa nie. Okej, dobra, jesteśmy u góry. Okej, tu pamiętam, że mogę podnieść sobie kwiatka. Dobra, jeszcze jesteśmy w połowie. I co my tu mamy? Kolejny klucz. Tu coś jest? Tu nic nie ma.
Okej, mamy miśka. No i połowa za nami. O lol! O nie, dostanę zawał. No po prostu nawet tak prosta gra potrafi wystraszyć. Okej, jak teraz tego drania ominąć? To będzie pytanie. No i wasze zdrowie, ludziska, przy okazji. Mam nadzieję, że tą herbatą się nie obleję. Okej, teraz dokąd może prowadzić ten klucz? Dobra, pójdziemy tędy. Znaczy, może te drzwi będę mógł otworzyć. O, tak. O lol, dobra, już chyba przegrałem. Dobra, albo, albo jeszcze nie. O, ta muzyka mi się nie podoba, naprawdę. Dobra, mamy dziewięć z dwunastu przedmiotów. O.
Jest! Wesoło. Dobra. Okej, ludziska. To był materiał testowy z gry Slender. Mam nadzieję, że wam się podobał. Także napiszcie w komentarzach i nie zapomnijcie o ocenie. A o ocenie mam na myśli to, żebyście napisali coś w komentarzu, a nie myślę o łapkach w górę. Bo jak wiecie, ja nie byłem za bardzo przychylny do właśnie yy, dawania łapek. I to jest tylko po prostu informacja, czy wam się film podobał, czy też nie. A dla mnie oceną jest to, że napiszecie coś w komentarzu. To by było na tyle. Ja byłem Maras. To był o, Zagrajmy w Slender, materiał testowy. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.